There is no universal language in pain physiology, so some use still in modern literature the word dermatome. Slipman coined the dynatome to accent or to put emphasis on the fact that it's actually a dynamic system of your pain perception. And then, of course, you have the pain maps.
Nie ma zgodności w nauce o bólu, jeżeli chodzi o nomenklaturę. Niektórzy nadal odnosząc się do bólu określają to jako pola dermatomalne, natomiast Slipman podkreślił w szczególności wprowadzając nazwę dynatom, tą szczególną właściwość, że jest to mapa bólowa. Jest jeszcze oddzielnie określana ona jako mapy bólowe.
Now, a dermatome should be reserved for that area of the body that has numbness upon a lesion of the dorsal root.
Dermatom to jest termin, który powinien być zarezerwowany do obszaru, w którym pojawia się zaburzenie czucia w wyniku uszkodzenia układu nerwowego.
Slipman uses the word dynatome because a dermatome is more or less a part of the dynatome, but the dynatome is larger because it's a pain perception, and that's very plastic, so it changes. So,
Slipman natomiast wprowadził to określenie dynatomu ze względu na to, że to nie jest do końca to samo. Ono pokrywa się często z dermatomem, ale jest szerszym pojęciem ze względu na to, że zjawisko percepcji bólu jest szersze po prostu.
okay. Now, the other term that is now being used in literature is pain maps, which is another possibility to describe the area of pain perception, which is going to be A delta and C at the same time.
Mamy dzisiaj jeszcze nowe określenie właśnie jako mapy bólowe, które odnoszą się też do tego samego zjawiska, które odpowiadają rejonom odczuwania bólu z danej gdzieś tam struktury.
Okay. Now, for instance, Slipman looked at the dynatomes of cervical roots, so radiculopathies,
Slipman na przykład obserwował dynatomy, czyli te obszary bólowe, które będą się rozwijały w wyniku uszkodzenia korzeni nerwowych odcinka szyjnego.
and he saw that upon Stimulation of the roots which were inflamed of C4, C5, C6, C7, C8, all the patients perceived pain in the trapezius area, which actually should be reserved for the C4 dermatome. But for the dynatome, every root has the possibility to cause pain in that dermatome.
I przy stymulacji kolejnych korzeni nerwowych, które były zapalone na poziomie C4, C5, C6, C7 i C8, za każdym razem pacjent odczuwał ból w okolicy mięśnia czworobocznego, co powinno być zarezerwowane dla dermatomu C4.
Okay? And he also saw that a lot of these patients also perceived pain in the trigeminal area, because there was, of course, the link through the VBSNC, the trigeminal brain sensory nuclear complex, which causing trigeminal pain upon a radiculopathy.
I również część z tych pacjentów odczuwała dolegliwości w okolicy unerwienia nerwu trójdzielnego, co wynika z tego, że układ jąder tego nerwu schodzi do poziomu odcinka szyjnego i dochodzi do stymulacji tego.
Okay, and the main pain perception by a patient is C fiber pain, because it needs less action potentials, so less hertz. So then you have your pain map is small or large depending on the sensitization in the spinal cord.
Good.